Lecimy tam i tu, nie potrzebujemy słów. Dziś nam może braknąć słów, tu na pewno nie jest.
Do dupy, taka orka do dupy, kurde molo, bo jest.
Szampan leje się na stół, DJ daje bas na full, leci z nami cały parkiet. Lecimy tam i tu, nie potrzebujemy słów. Dziś nam może braknąć słów, tu na pewno nie jest zaśnie. Gada, gada, tu, szampan leje się na stół, DJ daje bas na full, leci z nami cały parkiet. Lecimy tam i tu, nie potrzebujemy słów. Dziś nam może braknąć słów, tu na pewno nie jest.
Jechał ojciec do domu, bo dupa nie oranie było. Zobaczcie, widzowie, kurwa, to dupa nie oranie, sam pytal się tylko wywala. Pojechał ojciec, bo nie mógł orać. Orka pługiem po remoncie, idę to. Kurde bele, ale sucho jak diabli. Ale mój ojciec lubi srać pierwszy, leci, o. Nikt nie tak nie sra jak ojciec, ojciec tak się lubi srać. No i
Jaka jest kurwa ulubiona ryba rolnika, nie? No jaka? <laughs> Orka!
Co wyliczę, to wyliczę, ale zawsze wtedy powiem, że najbardziej mi żal.
Orka pod żyto, Zetor 7045 w akcji. Oramy pod żyto, kurde bele. Pierwsze pole, Zetor idzie jak to widać, ale kurde bele, strasznie sucho. Pług po kapitalnym remoncie, kurde bele. Orka pod żyto rozpoczęta 2023. Zetor 7045 w akcji, orka pod żyto. Orka pod żyto, Zetor 7045 w akcji. Susza jak cholera, kurde mol.
Orka rozpoczęta pod żyto, ale to będzie dupa nie orka. Widać, że będzie dupa nie orka, co to pierdzaczono suszy.
I wędrowny szlak, a dajcie mi gitarę, będę śpiewał wam. A jak chcecie, to zatańczę i pojadę świat. Dajcie mi gitarę, którą wiele lat wraz z taborem odjechałem niemal cały świat.